Witam serdecznie. Nazywam się Rafał Grudniok i wraz z pozostałymi nauczycielami, panem Aleksandrem Kiszką i Markiem Regułą, chcielibyśmy zaproponować Państwu pomysł na ćwiczenia śródlekcyjne. Dziękuję bardzo.
Patrzcie. Dajemy, oddajemy. Dajemy, oddajemy. Dajemy, oddajemy. Dajemy, oddajemy. Właśnie, dajemy, oddajemy.
Dobrze, trzy, dwa, jeden, hop, przerywnik i przechodzimy do krzeseł.
I raz wejście, zejście, wejście, zejście, wejście, zejście, wejście, zejście, wejście, zejście.
Dobrze, trzy, dwa, jeden, przerywnik i plecaczki proszę na plecy. Nie, nie musicie się tak śpieszyć, spokojnie. To będzie chwilkę. I jedziemy.
Dwa, raz.
Góra, dół, góra. Przerywnik. Przerywnik, piąteczka. Dobrze, teraz pamiętacie głowa i brzuch. Głowa, brzuch, powolutku. Pan zadaje rytm, a jedziemy. Głowa, brzuch. Raz, raz, raz. Dobrze, teraz piąteczka szybciutko. Julka wybiera drugą osobę do chodzenia. Nie, dwa razy nie może być. Julka wybiera. Dobra, siadamy. Oliwier chodzi. I pan teraz ciszej zrobi, a wy słuchacie. Wsłuchujecie się w to, gdzie jest Oliwier. Hop! I przerywnik na koniec. Piątka. Otwieramy oczy. I dziękuję bardzo. Brawo dla wszystkich.